O tym, że zostanie drugie wahadło wprowadzone na remontowanym odcinku ulic Cisowej i ulicy Nadbrzeżnej, pisaliśmy już ósmego czerwca. Wtedy to pojawił się komunikat, że dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w poniedziałek w godzinach porannych zostanie wprowadzona czasowa organizacja ruchu na ulicy Cisowej w Policach w ramach realizowanej inwestycji powiatu polickiego pod nazwą Rozbudowa drogi powiatowej numer trzydzieści dziewięć trzydzieści trzy Z ulica Cisowa i numer trzydzieści dziewięć trzydzieści cztery Z ulica Nadbrzeżna w Policach na odcinku od ulicy Asfaltowej do ulicy Dębowej w Policach zostanie wprowadzone wahadło w ulicy Cisowej. Wyłączona zostanie sygnalizacja świetlna na skrzyżowaniu ulicy Cisowej i Asfaltowej w Policach, co niewątpliwie spowoduje utrudnienia w ruchu w obrębie wyżej wymienionego skrzyżowania. Wykonawca dołoży starań, aby niezwłocznie zakończyć roboty budowlane na tym odcinku. Za utrudnienia przepraszamy. Na efekty nie trzeba było długo czekać. I dzisiaj już zmierzyliśmy się z tym, co przygotowało nam Starostwo Powiatowe i spółka Europia w związku z wykonywanym zadaniem drogowym. Pojawiła się sygnalizacja uliczna drugiego wahadła przed ulicą Dębową, a więc blokująca możliwość wcześniejszego zjazdu w tą ulicę, tak by nie korkować drogi dla tych, którzy znają objazd. Choć jak zaznaczaliśmy wtedy, logiczniejszym było całkowite zablokowanie ulicy Cisowej dla kierunku od Skolwina w kierunku skrzyżowania w Mścięcinie i właśnie skierowanie ruchu w ulicę Dębową. Niestety tak się nie stało i mamy taki oto kwiatek. Sygnalizacja zatrzymuje pojazdy, robi się drugi korek, długie oczekiwanie. Otrzymujemy zielone światło, możemy pojechać jak te pojazdy w ulicę Dębową, bądź pojechać prosto zgodnie z oznaczeniami. Zakaz wyprzedzania, ograniczenie prędkości do trzydziestu na godzinę i proszę bardzo, trafiamy na całkowite zablokowanie drogi. Nie dość, że zdjęto asfalt z lewego pasa, to jeszcze mamy zdejmowanie asfaltu z prawego pasa i blokowanie przez pojazdy wykonujące roboty na drodze. Jak widzimy, pojazdy już oczekujące na wjazd z kierunku przeciwnego, autobus i pojazd osobowy, blokują możliwość przedostania się dalej. Zjeżdżamy na pas wybrany już, zdarty przez maszyny i dojeżdżamy do skrzyżowania, trafiamy na kolejną przeszkodę. Autobus całkowicie zasłania widoczność. Kompletnie nikt nie kieruje ruchem, wszyscy mają gdzieś bezpieczeństwo. Czy tak to ma wyglądać według starostwa?
Tu mamy odcinek w drugim kierunku. Zero jakiejkolwiek informacji, że nastąpiła zmiana organizacji ruchu na skrzyżowaniu. Autobus nawet się nie zatrzymał, a widzimy pieszy oczekujący na możliwość przejścia przez ulicę asfaltową zostaje bez szans. Pojazd ciężarowy przed nami zasłania. Pojazdy z ulicy Cisowej próbujące opuścić skrzyżowanie zasłaniają widoczność całkowicie z góry i pieszy tak naprawdę nie wie, co ma zrobić. Sygnalizacja nie działa, nie ma szans na doczekanie się. Pozostaje liczyć na litość kierowców. Może któryś przepuści i może któryś nie przejedzie, jadąc od strony Polic, bo zostaje, widok ma całkowicie zasłonięty przez pojazd ciężarowy oczekujący na skręt w lewo. To są sytuacje, o których pisaliśmy w artykule i wskazywaliśmy na to, że to jest błąd, wyłączenie tej sygnalizacji, bo właśnie uniemożliwia przejście bezpieczne pieszym. Tu nie chodzi o pojazdy skręcające w lewo. Choć jak mówiliśmy, gdyby zrobiono ruch jednokierunkowy właśnie dla tego kierunku z Polic w kierunku Skolwina, nie byłoby tego problemu. A dodatkowo mamy takie kwiatki na tej drodze. Asfalt raz jest, raz go nie ma. Częściowo zwinięty, częściowo nie. I dojeżdżamy do następnego wahadła, ale tutaj zaskakująco zachowują się pojazdy budowlane. Jak wiemy, sygnalizacja uliczna obowiązuje wszystkie pojazdy i nieważne, czy wykonują remonty, czy nie. Jest czerwone, stoimy w kolejce i czekamy na przejazd. Tutaj mamy do czynienia z taką oto sytuacją. Dojeżdżamy do sygnalizacji ulicznej, która wskazała światło czerwone, pojazdy przed nami hamują, dodam, że stały tam wtedy trzy pojazdy, a pojazd budowlany miał to za nic. Nieważne, że było czerwone światło. Bo zobaczmy to jeszcze raz. Pojazdy oczekują, a pojazd ciężarowy włącza sobie światło awaryjne i omija wszystkich bokiem, mając gdzieś bezpieczeństwo. Nie liczy się z tym, że z naprzeciwka pojazdy już dostały światło zielone i będą, mogą być zablokowane po środku drogi. I teraz mamy sytuację, ruszamy ze światła zielonego, jedziemy na wahadle Dojeżdżamy do punktu, gdzie natrafiamy za chwilę na pojazd ciężarowy. Pojazd zdążył już opróżnić swoją część ładowną i ponownie na czerwonym świetle wjechał na remontowany odcinek drogi i musiał się z niego ewakuować, gdyż zablokowałby ponownie ruch. Kierujący, jak go mijaliśmy, pokazał nam wszelkie możliwe gesty, które zostały zabronione w przepisach ruchu drogowego, a świadczą tylko o niskiej kulturze kierowcy. Czy tak ma wyglądać bezpieczeństwo na remontowanym odcinku drogi? Polecamy to szczególnie policji, nie tylko z Polic, ale i Komendzie Wojewódzkiej.